春を告げ踊り出 Sunshine。
Cześć wszystkim, jestem Szobu, a to jest materiał, na który, jak się domyślam, czekała pewna grupa osób. Otóż pogadam sobie dzisiaj troszeczkę na temat zakończenia tego oto tytułu. Na temat zakończenia mangi Bleach. A Bleach miało swoje zakończenie już parę miesięcy temu, jednak dopiero teraz nagrałem o tym filmik, ponieważ okres, który minął od tamtego czasu do teraz, pozwolił mi na spokojne przemyślenie tego, co ja o tej mandze ostatecznie sądzę. Czy według mnie poszła w dobrym kierunku, czy też było wręcz przeciwnie. Powiem wam szczerze, że Bleach to tytuł, do którego miałem duży sentyment, ponieważ był to jeden z moich pierwszych świadomych tytułów, jeden z pierwszych shounenów, na który miałem totalną zajawkę. Miałem duże parcie na ten tytuł i pochłaniałem odcinek za odcinkiem. Kiedy ja zaczynałem oglądać Bleacha, kiedy o nim usłyszałem, wtedy anime wkraczało w etap, w końcowy etap walki z Aizenem. I pomyślcie sobie, że ja przez dwa, trzy, w ciągu dwóch czy trzech tygodni nadrobiłem całą akcję w Bleachu. Czyli bardzo szybko się z tymi odcinkami uporałem. trzysta parę odcinków obejrzałem bardzo, bardzo szybko. Aż tak wielki mój, aż tak miałem wielki zapał, żeby Bleacha poznać i aby nadgonić obecne wydarzenia. I teraz, kiedy zobaczyłem, w jakim kierunku poszła manga, uważam, że nie ma nic przesadzonego w tym, w stwierdzeniu, że ten tytuł powinien skończyć się na walce z Aizenem. Uważam teraz, że był to idealny moment, aby ta manga odeszła naprawdę w dobrym stylu, bo Bleach był dobrym tytułem. Nie był to tytuł, nie, nie był to tytuł, nie, nie był to tytuł wybitny, ale był naprawdę godny uwagi i trzymał poziom. A powiem wam tak, um, po walce z Aizenem manga zaczyna się psuć. Jednak dopiero kiedy wkracza w etap wojny, dopiero wtedy to psucie staje się coraz większe. Bleach naprawdę się strasznie zepsuł, stał się strasznie słaby i ostatnie rozdziały to była droga przez mękę, uwierzcie mi. A więc tak, do walki z Aizenem było mega, naprawdę. Kupowałem, zacząłem kupować mangę od dwudziestego czwartego tomu, więc już no, trochę miałem tomów do nadgonienia. I kiedy po raz kolejny miałem, kiedy w ogóle miałem okazję po raz kolejny tę historię poznać w formie mangowej, czytać ją od pierwszego tomu, byłem naprawdę w szoku. Porównując sobie to, co czytałem, no, w te najnowsze rozdziały z tym, co było kiedyś, to jest niebo a ziemia. Bleach początkowo był tak fajny, był tak sympatyczny i tak wciągający. Był taki świeży tytuł, czyli było taką świeżość, taką lekkość do tego tytułu i każdy rozdział, no, chciało się więcej i więcej, a później było naprawdę coraz gorzej.
A kiedy Bleach wszedł etap arku z Fullbringerami, początkowo zastanawiałem się, czemu ludziom się ten ark nie spodobał. Czemu uważają go za taki mangowy filler. Otóż tak sobie później przemyślałem tę sprawę i doszedłem do wniosku, że ark z Fullbringerami kompletnie do uniwersum Bleacha nie pasował. Było to coś zupełnie, zupełnie odmiennego od tego, co mieliśmy do tej pory. Shinigami, Quincy, a tutaj grupa osób ze specjalnymi mocami. Według mnie to bardzo nie pasowało do Bleacha i faktycznie zgadzam się, że ark z Fullbringerami był słaby. Jednak to, co mi się w nim podobało, to była postać Riruki. To była moja ulubiona postać żeńska z tego arku. I może jedna z takich też bardziej ulubionych z Bleacha. I tak, no ark z Fullbringerami był jaki był. Służył odzyskaniu mocy przez Ichigo. Nowe Zanpakuto Ichigo, nowe Zangetsu e, naprawdę robi wrażenie. Był o wiele lepszy pod względem designu, e, według mnie. I e, no, czuć było świeżość, że okej, Bleach wraca na, e, na swoje stare, że tak powiem, do starych e, wątków, że wraca ten dobry, stary Bleach. Jednak wkrótce po tym zaczął się ark wojny. I tak samo jak Naruto, jak w Naruto, Bleach podzielił jego los. Wojna w Bleachu była bardzo słaba. Więc tak, może zanim... E, albo dobra, powiem wam o tym, o wojnie, co o niej sądziłem, potem przedstawię wam to, co mnie się mimo wszystko podobało w tej dalszej części Bleacha, a i powiem wam też o tym, co mi się strasznie, ale to strasznie nie spodobało. Dobra. E, więc tak, wojna. Była bardzo długa w Bleachu, mm, trwała naprawdę kilkaset rozdziałów i niestety przez to w do Bleacha wkradła się strasznie, straszna monotonia. Walki były często przedłużane, były często przesadzone. Przeciwnicy często, mimo że władali pozornie fajnymi umiejętnościami, pozornie fajnymi mocami, ciekawymi mocami, niestety, ale bardzo szybko wypadali z głowy. Nie były to postacie charyzmatyczne, nie były to postacie, które by zapadły w pamięć. W przeciwieństwie do tego, co mieliśmy w pierwszej części Bleacha. Powiem wam, że od samego początku Bleacha aż do walki z Aizenem byłem w stanie sobie przypomnieć bardzo dużo wydarzeń, bardzo dużo postaci, ich moce. Nie, stawi-, nie stanowiło to dla mnie większego problemu. A, woj-, a ta wojna, która później poka- została pokazana w Bleachu, e, wprowadziła taki mętlik, takie zamieszanie i jednocześnie była, no powiedziałem, że to, co się w niej działo, było tak mało mm, przejrzyste. O, to jest dobre słowo. To było tak mało przejrzyste, że ostatecznie w głowie miałem straszny mętlik i przypominanie sobie jakiejkolwiek postaci przychodzi mi z trudem.
I jest to wielki minus, ponieważ nie dostaliśmy czegoś, co mogłoby nam naprawdę mocno zapaść w pamięć. Nie wiem, jak było u was, ale właśnie u mnie zrobił się taki mętlik. Wszystko się tak zlało do siebie i przypominanie sobie wszelkich wydarzeń, no to przychodzi mi z trudem. Bleach stał się bardzo taki zagmatwany, w ogóle działo się, działy się w nim naprawdę dziwne rzeczy. I tak, teraz wam powiem, no tak, to tak o, pokrótce o wojnie. Teraz to, co mi się nie spodobało w tej części Bleacha. To oczywiście powiedziałem, że był arc z Fullbringerami, on mi się nie spodobał, bo nie pasował do tego, co mieliśmy wcześniej. Druga sprawa, no to była mm, walka Ruki z tym gościem, takim jezusowatym troszeczkę. On, jak pamiętacie, jak nagrywałem moje wrażenia z, moje wrażenia po przeczytaniu rozdziałów, byłem bardzo, ale to bardzo zły na Kubo, ponieważ stworzył tak przesadzoną postać przeciwnika Ruki, że magia związana z ukazaniem jej Bankai, na który moment czekałem bardzo, bardzo długo, to wszystko przyćmiło moją radość i ostatecznie no, byłem bardzo zły. Ponieważ Rukia, władająca naprawdę przepotężnym Bankai, mająca naprawdę wspaniałą moc, w ogóle ten Bankai był piękny, to była jedna z rzeczy, która mi się bardzo podobała w tej dalszej części Bleacha. Bankai o wspaniałej mocy został przyćmiony absurdalnie, znaczy absurdalnym przeciwnikiem, który totalnie zepsuł całą magię tego momentu i e, tak naprawdę nie powinien się ruszać. Nie powinien już dalej wstać, nie powinien dalej walczyć z Rukią, a stało się wręcz przeciwnie. Byłem bardzo zły na Kubo za to, co zrobił. E, kolejną rzeczą, która, która mi się bardzo nie podobała, to było zrobienie z Aizena e, dobrej postaci. Powiedziałem kiedyś w wywiadzie, że kurczę, jeżeli jest tak czasami, że pewne złe postacie, pewne szwarc charaktery, jeżeli przychodzą na stronę dobra, tracą bardzo dużo, tracą bardzo dużo ze swojego starego charakteru. I tak samo było w przypadku Aizena. Kurczę, gość, który no, rozwalił, no, który chciał zapanować na Soul Society, który namieszał aż tak bardzo, totalny badass, jego zły charakter to było coś pięknego, postać, która zapadała w pamięć, naprawdę jeden z najfajniejszych szwarc charakterów w całym Bleachu. Pomógł Ichigo w ostatniej walce. Stracił bardzo dużo w moich oczach, znaczy Kubo stracił bardzo dużo w moich oczach i Aizen w sumie też. Bo postać naprawdę przepotężna, kipiąca złem, została sprowadzona na, na taki poziom bardzo niski. I to było słabe. I to, co mi się cholernie nie podobało, po prostu masakra totalna, to była kreacja głównego złego, czyli złego Zangetsu.
Eee, Juha Yhwach, jakoś tak on się nazywał, Boże, już nawet pal licho. Kubo przesadził. Poszedł w tak złą stronę, że ja zczytałem zębami ze złości. Tak przesadzonej, absurdalnie silnej postaci już dawno nie widziałem w anime. Ale żeby to było zachowane w dobrym smaku, w granicach dobrego smaku. Nic z tych rzeczy. Yhwach był tak potężny, że wszelkie fajne momenty, w których mieliśmy napięcie, zostały po prostu zmiażdżone na papkę. Bardzo to psuło klimat i ju, ten cały Yhwach, ten, dobra, zły Zangetsu, to będzie może lepsze, bo wymowa i nazwiska tego głównego złego, no to jest masakra. To też pozwalałem na Kubo, że wpadł na, na pomysł takiej postaci. Znaczy w ogóle wpadł na pomysł imienia, nazwiska takiej postaci. Ja wiem, znaczy ja lubię silne postacie, naprawdę. Jeżeli oglądamy silne postacie, które biją się z też innymi silnymi, silnymi postaciami, tworzy się fajne napięcie, tworzy się fajna akcja, zapierająca dech w piersiach czasami, aż się chce oglądać, aż się chce czytać na łamach mangi takie, taką akcję. Natomiast w Bleachu by, przyprawiał to ból głowy. Było to przesadzone i moim zdaniem kompletnie niepotrzebne. Mógł go stworzyć o, o wiele mniej potężniejszego, a i tak byłoby dobrze. Ponieważ to, co mi się podobało w Bleachu, to był ten mindfuck związany z Zangetsu, że ten Zangetsu, którego Ichigo widywał e, podczas swojego treningu, Bankai, wiecie o co mi chodzi? E, no to był Juha Yhwach sprzed tysiąca lat, jeżeli dobrze pamiętam. To był taki mindfuck, że, że właśnie ten szwarc charakter to była ta sama postać, którą mieliśmy e, już wcześniej w Bleachu. Ten starszak Zangetsu, jak e, zwykł mawiać na niego Ichigo. Więc e, ta kreacja była po prostu straszna. Kubo chyba nie miał w ogóle wyczucia, tworząc tą postać. Ja wiem, że trzeba trochę przedłużyć e, tytuł, trzeba trochę przedłużyć napięcie, trzeba przedłużyć akcję, trzeba przedłużyć ten wątek, ale na miłość boską, nie przesadzajmy, to było po prostu straszne. A to, co mi się za to podobało w Bleachu, w tej dalszej części, mimo że to przedłużanie było kompletnie niepotrzebne, te kolejne wątki były, no, według mnie to było niepotrzebne. Kontynuacja Bleacha po tym, co po walce z Aizenem była według mnie niepotrzebna, bo zepsuła to, co było w Bleachu naprawdę fajne. Eee, dobra, przypomniałem mi się jeszcze zanim to, co mi się spodobało w Bleachu. To było zmarnowanie wątku powrotu Ichigo. Czy Ichigo może sam sobie nie wrócił, ale powróciła część Ichigo do Ichigo. Ten zły Ichigo był. Ale niestety tylko na bardzo krótką chwilę, ponieważ Kubo wpadł na genialny pomysł, że Juha Yhwach będzie tak potężnym przeciwnikiem, że rozwali nową moc Ichigo z palcem w nosie.
Pozdrawiam. Jeden z moich ulubionych wątków został w tym momencie całkowicie zmiażdżony, zamordowany i moje rozważania tego, czy ten tytuł kupić, czy dać mu jeszcze szansę, no, zostały rozwiane. Już jestem tego pewny, że na Bleacha nie wydam ani złotówki po walce z Aizenem. Zamknę moją kolekcję na właśnie tym etapie i będę bardzo szczęśliwy, ponieważ Bleach jeszcze wtedy był dobry. Będę będę to powtarzał raz za razem, ponieważ kiedy poznaje się to, co się dzieje później w Bleachu, człowiek upewnia się w tym, że wiele osób ma rację. Eee, tak, i chyba tyle z rzeczy, które mi się nie podobały w Bleachu. Aha, dobra, przepraszam jeszcze. Czekanie przez setki rozdziałów na Ichigo. Mieliśmy trening Ichigo, czekaliśmy bardzo długo na jego powrót, na akcję z Ichigo, a to było tak przedłużane, było tak to ciągnięte, że człowiek czasami tracił cierpliwość. Wolał poczekać na e, kilkanaście rozdziałów, aż się ukażą, zamiast dalej czytać Bleacha, ponieważ nie miało to kompletnego sensu. Było dużo rozdziałów zapchających akcję i tak to właśnie wyglądało. Mm, tak. Yy... Wiele wątków było niezrozumiałych w dalszej części Bleacha, były absurdalne. Na przykład yy, wątek z Ukitake. Co to miało być? Nie mam pojęcia. Ale dobra, teraz do bardziej pozytywnych rzeczy. To, co mi się podobało w Bleachu, w tej dalszej części. To tak, yy, to na pewno trening u Dywizji Zero. Trening Zanpakuto. Ponowne ich przekuwanie i poznawanie dogłębnej natury mm, Zanpakuto. Bardzo fajny motyw, bardzo fajnie rozwinięty. No i takie zaskoczenie. Było to urozmaicenie, to było dodanie cegiełki do, do filozofii, do kreacji Zanpakuto. Także to było naprawdę na plus. To się udało Kubo. Kolejna rzecz to samo przedstawienie Dywizji Zero. Naprawdę. Paczka świetnych, wykoksanych postaci, zachowanych w naprawdę granicach dobrego smaku, posiadających unikalne zdolności, które uratowały niektórym postaciom życie w tej mandze. No i generalnie akcje związane z Dywizją Zero, która się już pojawiła w mandze dawno temu, znaczy była o nich wzmianka. Ten wątek został bardzo fajnie rozwinięty i generalnie mi się bardzo spodobał. Tak to właśnie było. Już powiedziałem o Bankai Ruki, piękny, przepiękny, robiący niesamowite wrażenie, umiejętności pasujące do Ruki idealnie, no i generalnie nic tylko się było z tego cieszyć. Powrót Ichigo również, również mi się podobał, ale niestety został zmarnowany przez naszego kochanego Kubo. Bywa. Aha, no właśnie, Juha Gwach. Tak potężny przeciwnik, że zmiażdżył Ichigo w ułamku sekundy. Czekaliśmy tak długo na efekty pracy Ichigo, na owoce jego pracy, że kiedy przyszło do, co do czego, to nie mieliśmy co oglądać. Brawo, Kubo. Po raz kolejny zamordowałeś kolejny fajny wątek, na, który rozwinięcie, na którego rozwinięcie czekało bardzo dużo osób. Nic tylko pogratulować. Good job.
Eee, I to, co według mnie już wbiło gwóźdź do trumny Bleacha, e, no to był, było powielanie wąt-, znaczy to było powielanie schematu Ishida, rzekomo wielki zły, przeszedł na stronę zła. Czy ktokolwiek miał wątpliwości, czy ktokolwiek w-, zastanawiał się nad tym, czy ktokolwiek e, uwierzył w to, że Ishida faktycznie przeszedł na tę stronę zła, że stał się zły, na stronę wroga, że, że on już nie wróci do Ichigo, znaczy no nie będzie już tym dobrym, tylko sta-, stał się tym złym ostatecznie? Sądzę, że nie. Było to tak słabe i ten schemat no po prostu przypieczętował klęskę Bleacha. Aha. Aha, nie no przepraszam, jeszcze był kolejny gwóźdź do trumny. Kolejny. Otóż paringi w Bleachu. Ishi, Ichigo z Orihime. God damn it. Dlaczego? Przecież kiedy Ichigo i Rukia byli na ekranie, pojawiali się na kartach mangi, przecież oglądanie ich duetu to było coś pięknego. Było to bardzo przyjemne. Oni idealnie się pasowali. Ale nie. Kubo zemścił się na Shonen Jumpie. A wiecie za, to, za co? Ponieważ, e, no, jeżeli się orientujecie, dobra, jeżeli się może nie orientujecie, e, no to Shonen Jump robi pewne ankiety, w których głosują czytelnicy. Przepraszam, trochę mi się e, już język plącze. E, głosują czytelnicy. E, Bakumanie była o tym mowa. Bakuman fajnie porusza wszystkie kwestie związane z wydawaniem mang i warto, e, warto go poznać, Bakumana, ale to innym razem. E, I właśnie kiedy przeczytałem ten tomik Bakumana, w którym była mowa o tych ankietach, które decydują o tym, czy dana manga się utrzyma, okazało się, że, e, że niestety, ale na Bleacha już nikt więcej nie głosował w tych ankietach. Znaczy mało kto głosował, bo myślę, że fani Bleacha nadal istnieją w Japonii, no to jest na pewno, którzy głosowali na Bleacha w ankietach, ale tych głosów było tak mało, że ostatecznie Shonen Jump wymusił na Kubo zakończenie Bleacha. I Kubo, zgodnie z tym, co oni mu powiedzieli, musiał się do tego nakazu zastosować. Ale był tak wściekły, że postanowił ukarać Shonen Jump niższą sprzedażą poprzez to, że Ichigo będzie z Orihime, ponieważ w Japonii było dużo fanów Ichigo i Ruki, więc Kubo zrobił na złość. I w efekcie tego cierpieliśmy my, czytelnicy. No tak się zdarza.
W Bleachu powstało bardzo dużo niewyjaśnionych wątków. Nie będę mówił o, o nich, nie będę mówił o każdym, ponieważ nie starczy mi czasu. Może wstawię w opis filmiku, co nie zostało wyjaśnione. Fajnie by było, gdyby Kubo mm, zrobił nowelki. Znaczy już są, zapo- zapowiedzieli dwie nowelki z uniwersum Bleacha, ale e, fajnie by było, gdyby Bleach skończył się już dużo wcześniej na walce z Aizenem i wszelkie niewyjaśnione wątki byłyby poruszone po prostu w tych nowelkach. Aha, jeszcze to, co mi się podobało w Bleachu, to był tak, Bankai Urahary i Bankai e, Boże, Kyoraku. Tak, Bankai Urahary i Bankai Kyoraku. Tak. I tym pozytywnym akcentem kończę moją wypowiedź na temat zakończenia mangi Bleach. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie wy o tym zakończeniu Bleacha, a także co o moim materiale sądzicie, czy wam się podobało, czy też nie. Także tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.